Przepraszam z góry, rzuciłam się na cukierki i teraz muszę przełknąć. Słuchajcie, takie cudowny mieliśmy ten wstęp i w zasadzie nie wiem, czy to dobrze, czy, czy niedobrze. Może się wam wydać, że przychodzę tutaj do was i będę wam opowiadać o głupotkach, kiedy mieliśmy taki czas wzruszeń, ale może właściwie jest to też dobry moment na to. A chciałam wam powiedzieć o moim długopisie. Słuchajcie, to jest fantastyczny długopis. To jest najlepszy długopis, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. On ma bardzo ładny kształt, jest bardzo wyważony, to jest ważne. Jak się często coś pisze, ja lubię coś notować, to jest bardzo ważne, żeby długopis był dobrze wyważony. I on też genialnie pisze. Jest taki miękki, nigdy się nie zacina. Wiecie, czasami są takie długopisy, że się zatnie, nie możesz pisać, potem znowu. To nie, to w ogóle to się nie zdarza. Ten długopis tak nie ma. On jest świetny i ma w ogóle bardzo ładny kolor. Nie wiem, czy widzicie z tej odległości, ale on ma, jeżeli nie widzicie, to musicie mi uwierzyć na słowo, on ma bardzo ładny kolor i tak po prostu się dobrze prezentuje. I jakiś czas temu ja ten długopis zgubiłam. I tak myślałam, że może znowu gdzieś tam zarzuciłam, szukałam w różnych <laughs> najdziwniejszych miejscach i nie mogłam go znaleźć. Więc po kilku dniach, czy może nawet tygodniu takich poszukiwań stwierdziłam, że on po prostu przepadł. I może się wam to wydać takie infantylne, może dziwne, ale mi było naprawdę przykro. Naprawdę mi było przykro, naprawdę bardzo mi było żal tego długopisu. I, e, i rozmawiałam z, z właśnie z koleżanką i tak się podzieliłam z nią taką myślą, mówię, słuchaj, no próbuję pisać czymś innym. Mówi, ale to w ogóle nie jest to. Wiecie, te wszystkie takie jednorazówki, te biki, nie biki, to, to jest takie, no napiszesz trochę i to w ogóle się do niczego nie nadaje. Mówię, to jest, no to, to było dla mnie coś strasznego. I, i mówię, no ja już nie lubię pisać, bo nie mam mojego długopisu. I właśnie powiedziałam to koleżance, ona mówi, słuchaj, no może to ci się wyda dziwne, ale pomódl się. Ja mówię, to wiecie, pomódl się, długopis, nie? To jest w ogóle jakiś absurd, ale ona mówi, wiesz co, mówi, dla, to może być błahe, ale wiesz, mówi, dla Boga, jak tak dobrze się zastanowić, to te wszystkie sprawy są błahe. Więc co ci szkodzi? Mówię, no racja. I pomodliłam się, porozmawiałam z, z Bogiem. Mówię, Panie Boże, Ty wiesz, że się głupio czuję, <laughs> rozmawiając z Tobą na ten temat, ale no wiesz, że ja lubiłam ten długopis.
No i go znalazłam. Dla zainteresowanych wpadł do kanapy do środka. Tak mi coś tknęło. Otworzyłam kanapę i tam był długopis. No więc, ale nie chcę, żebyście sobie pomyśleli, że ja chcę wam o tym powiedzieć, bo tak nie jest do końca. Znaczy, ta jedna myśl potem wydała mi się taka ciekawa. Właśnie ta, że, że wiecie, jeżeli spojrzymy od strony Boga na, na różne sprawy, to my z tym, my czasami sobie dzielimy, że coś jest błahe, większość spraw oczywiście jest bardzo ważnych, jest w ogóle najważniejszych na świecie, ale jakby spojrzeć na to z perspektywy Boga, to nagle się może okazać, że wszystko jest błahe lub większość rzeczy jest błaha. To jest taka jedna myśl, ale druga, którą w zasadzie chciałam się z wami podzielić, jest taka, że my czasami deklarujemy, że coś się nam podoba, że coś jest dla nas bardzo ważne, że jesteśmy do czegoś bardzo przywiązani. Natomiast prawda jest taka, że my o to nie dbamy. Deklarujemy, ale tak jak ja gdzieś coś zapisałam, rzuciłam ten długopis, ten najważniejszy dla mnie długopis, zostawiłam gdzieś, musiałam zostawić go na kanapie, gdzieś potem ktoś może usiadł, ktoś wepchnął, on dlatego tam wpadł gdzieś w jakąś szczelinę. I po prostu to, o czym mówimy, że jest dla nas ważne, traktujemy lekko, może za lekko. Ja to postanowiłam sobie, że, że gdzieś to odniosę do siebie i, i oczywiście do, do mojej też relacji z Bogiem. Na ile to, jak mówię, że Bóg jest dla mnie ważny, na ile to się rzeczywiście sprawdza w takim działaniu. Bo wiecie, potem czasami może się zdarzyć tak, że jeżeli mówimy tylko, jeżeli to jest tylko w naszych słowach, to, to może się okazać, że my musimy pisać jakimiś jednorazówkami plastikowymi. Że my w ogóle nie jesteśmy w stanie nawet zanotować tego, co byśmy chcieli, bo ta jednorazówka w ogóle tak kiepsko działa. Że my sami siebie odzieramy z takiej możliwości pisania takim dobrym długopisem. Jeżeli te nasze deklaracje pozostają tylko w słowach. Jeżeli te nasze deklaracje nie odnoszą się do tego, jak, jak żyjemy. I mi się to jeszcze, o czym mówię, bardzo mocno związało z takim fragmentem. Nie wiem, czy też to dostrzeżecie. To jest z listu Jakuba, pierwszy rozdział, dwudziesty drugi werset do dwudziestego piątego. Bądźcie także wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Słuchacz słowa w przeciwieństwie do wykonawcy przypomina człowieka, który przygląda się swojej twarzy w lustrze. Przyjrzał się, odszedł i zaraz zapomniał, jak wygląda.
Kto natomiast, i to jest piękna obietnica, kto natomiast wniknął w doskonałe prawo wolności i trwa w nim, ten nie jest słuchaczem, który zapomina. Jest twórcą dzieła i w swoim działaniu będzie on szczęśliwy. Dzięki.